Wystawa Oczy szukają głowy do zamieszkania ma bardzo szczególną topografię jak na wystawę Muzeum Sztuki w Łodzi. Mianowicie odbywa się w trzech lokalizacjach, które są historycznymi budynkami, w których Międzynarodowa Kolekcja Sztuki Nowoczesnej była pokazywana w przeszłości lub jest pokazywana również i dziś. Tak naprawdę niewielu łodzian ciągle identyfikuje budynek na Placu Wolności jako miejsce, w którym miała miejsce inauguracja kolekcji grupy A R piętnastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. I tak naprawdę dopiero Pałac Maurycego Poznańskiego na ulicy Więckowskiego jest tym miejscem, gdzie przez dekady kolekcja była prezentowana i najsilniej, jest najsilniej jakby obecna w pamięci łodzian. A od kilku lat pokazujemy kolekcję w budynku w M S Kwadrat jako rodzaj takiej permanentnej wystawy. Dla nas bardzo intrygującym wyzwaniem było połączenie tych trzech budynków z okazji osiemdziesięciolecia samej kolekcji i stworzenie projektów, wystaw, performansów, działań o bardzo różnej dynamice i tematyce właśnie w tych trzech lokalizacjach.
Um, well, these two video works uh, that were done completely separately, uh, both to, in different aspects deals with um, a notion of displacement and um, immigration, and sort of um, the element of the suitcase is a sort of an important element in, um, in the idea of displacement. Um, and I also think that they both, to some level, like has a notion of absurdity in them that um, plays a different role in each work, I would say.
My work is called uh, Procedure Room. It is a set of uh, eight uh, plates, uh, souvenir plates. Uh, on uh, that plates uh, are printed um, drawings, uh, drawings in a very Soviet medical instructive uh, style, uh, something like drawing from uh, medical books uh, from fifties. And uh, these uh, drawings uh, show uh, different uh, kinds of uh, physical uh, tortures used uh, by uh, Ukrainian militia, Ukrainian police.
Przy pracy nad Projektem Oczy szukają głowy do zamieszkania niezwykle ważną postacią była dla nas Katarzyna Kobro, zarówno jej rzeźby, jak i pisma teoretyczne, których nie poczyniła aż tak wiele. Starałyśmy się umieścić jej rzeźby w kontekście współczesnych praktyk artystycznych. Niezwykle ciekawym dla nas, powiedzmy, zestawieniem, które, które mamy nadzieję daje widzom do myślenia, jest pokazanie rzeźby Katarzyny Kobro w sąsiedztwie muralu Moniki Zawadzki, Prawa dla ludzi i zwierząt. Monika Zawadzki jest artystką, która, można powiedzieć, postuluje nową kompozycję świata, nie opartą na hierarchii ważności, dominacji gatunku ludzkiego nad, nad rzeczami czy, czy zwierzętami, ale nad swobodnym przepływem relacji.
W kontekście awangardowych tradycji totalnego projektowania środowiska ludzkiego postanowiliśmy wybrać też takie prace, które mówią o przyszłej kompozycji świata, która zakładałaby zmianę relacji między ludźmi, rzeczami i zwierzętami, która zakładałaby również myślenie o środowisku w sposób, który wykraczający poza perspektywę dominacji człowieka, poza perspektywę antropocentryczną. I jedną z takich prac jest praca Tatiany Czekalskiej i Leszka Golca Awatar. To urządzenie wykonane ze, ze szlachetnego materiału, srebra, służy do przenoszenia niewielkich stworzeń, owadów w bezpieczne miejsce. Owady te zabijane są codziennie przez ludzi, którzy nawet nie zauważają tych istot. Urządzenie to jest prototypem, który mówi o konieczności uważności wobec bezbronnych, niewidocznych uczestników wspólnego świata. I jest prototypem, który zakłada ekonomię opartą na empatii i na e, współczuciu wobec innych bytów.
The title of the work is Kapligraph zero G. Uh, the basic, it's belong to the Kapligraph as a device, which is kind of uh, invention of the words, because uh, in Slavic words, and especially in Russian, drop uh, pronounced as kapla, I don't know how it's in Polish. Uh, uh, drops, uh, uh, it's kapla in Russian and in many Slav language, and graph it's uh, Latin, so it's a drawing with uh, drops. Um, and I invented it as a device, as an art device, which transform uh, uh, different sources from digital to analog to the water drops. So basically what we see is a um, device which can listen the signal which are coming through the electronic sources. It could be digital or analog form, and react on it.
So it's have a different form. For example, here it's a form of uh, zero G, because I introduced this device in the uh, weightless situation during the parabolic flight in the Star City. Uh, device was already invented before, uh, and I consider this as a very ephemeric sculpture because drops never stay long, so they come in and disappear, just reacting on the signal. But uh, when I was invited to do some project in weightless situation, it comes to my mind that it's only a situation when drops became less ephemeric because they remain in the air during the weightless situation. And I also remember a first shot which impressed me very much when the Russian uh, cosmonaut uh, pours a glass of water in the weightless situation and gets the perfect ball of water in the air. So I just brought this device to the weightless situation, and as it could react on any uh, sources, I decided as a homage to Odyssey to use a Strauss music, which is significant for uh, space fly after Kubrick movie. So that was just dropping as a frequency of uh, music uh, streaming to him.
Do pracy nad projektem Oczy szukają głowy do zamieszkania e, zaprosiłyśmy e, bardzo utalentowaną e, projektantkę, graficzkę, komiksiarę Agnieszkę Piksę, e, która przygotowała dla nas e, projekty plakatu zaproszenia, e, ale także kilku prac, które możemy oglądać w Archiwum Państwowym. Przygotowała także tą przestrzeń, która jest za mną. Przestrzeń w M S Kwadrat, która jest czytelnią, w której można sobie przejrzeć teksty, które w jakiś sposób towarzyszące wystawie, teksty odnoszące się do konkretnych prac, albo takie, które poszerzają trochę jej zrozumienie. W Archiwum Państwowym przygotowała plansze, które odnoszą się do tekstów Strzemińskiego i Kobro i w bardzo inteligentny sposób skomentowała aktualność języka, którym posługiwali się ci teoretycy.
Proponujemy wystawę, która odnosi się do idei, teorii Władysława Strzemińskiego i Katarzyny Kobro, która podnosi um, aspekty zagadnień takich jak organizacja życia, zwycięstwo nad słońcem, projektowanie rzeczywistości. Zastawiamy na niej zarówno artystów pierwszej awangardy, jak i neoawangardy lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i artystów współczesnych. Oni wszyscy pytają, kwestionują, również afirmują wielokrotnie te idee, o których, o których wspomniałam.
Aranżacja jest autorstwa Krzysztofa Skoczylasa. Powstała w toku intensywnych dyskusji z nami. Nie jest ona w żaden sposób transparentna. Buduje w dramaturgię wystawy w, w, w taki sposób, że właściwie podążając tutaj po M S Kwadrat wyznaczoną do pewnego stopnia ścieżką, Musimy cały czas koncentrować się na tym, gdzie jesteśmy. To jest taka przestrzeń, która nie pozwala się, nie pozwala o sobie zapomnieć.